Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. Troszkę się opóźniłem z budową tych domków dla tamtych gości i do tej pory są źli za to chyba. E, dobra, dostaliśmy kolejną misję tutaj, znaczy dostaliśmy, właśnie idziemy zobaczyć, co dostaniemy. E, witaj żono, jak się miewa moja piękna żona? Czy słyszałeś o rybim mistrzu z Jeziericy? Nie słyszałem. Najwyraźniej to ważna postać, a jego zupa rybna jest podobna, podobno godna najwyższego uznania. Mógłbyś mi przynieść miskę? Pewnie, nie ma problemu. Świetnie, proszę zapłać tymi monetami. dwieście monet. No to gościu nieźle sobie liczy. Gdzie ten koń? Jedziemy, mój wierny rumaku, zobaczycie, o co tam chodzi. Ty, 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 ty. Taka trochę nieciekawa pogoda na jazdę konną, no ale nic w tym momencie nie poradzimy. Więc machniemy się tutaj na lewo. Para, pa, pa. Hmm. Kurde, oczywiście no żadnego przejazdu teraz nie ma, jakbym potrzebował. Gdzie ten most jest? Ten most jest chyba daleko, dobra. Tutaj przeskoczymy. O. Dobra, no ale mimo wszystko skróciliśmy trochę. Dobra, ciach, tu do góry. Na przełaj pojedziemy, więc żeby było jak najszybciej. Już nie będę ciął tego kawałka, jak jedziemy po... Hmm, po, po... O, wilk, występowanie. O, i obóz bandytów. Kurde, ale żeście się tu wszyscy zebrali. Kurde, ale się przyblokowałem. No ja cię pierdzielę. No nie wierzę. Wiecie co, no zablokował mi się koń dosłownie. Nie mogę siadać jeszcze w tym miejscu. Dobra, udało się. No już myślałem, że zginę przez chwilę, no. Nie mogłem zejść nawet z tego konia w tamtym miejscu. No. Uważaj, bo bandyci mnie gonią. <laughs> Zupa rybiego mistrza. Coś czuję, że ona nie będzie taka wspaniała. Dobra, wracając chyba skorzystamy z opcji szybkiego transportu z tamtej wioski. No, zawsze to chwilę szybciej, aczkolwiek no, zapłacimy jak za zboże. Mm-hmm. Ale zauważyłem, że lisów mi chyba nie pokazuje występowania tak ogólnie. Nie trafiło się jeszcze, żeby mi pokazało, gdzie lisy występują. Chociaż możliwe, że to dlatego, że ja kupiłem yy, mapę występowania tych zwierząt.
Dobra. O, jeszcze kawałek. O, koń się zmęczył. Dobra. Zwolnijmy w takim razie. Tylko miejsce występowania jeleń. Zobaczmy, ile gości... No, też czuję, że to zakup tej zupy nie będzie taki prosty. O, dobra, już tylko jedna osoba jest niezadowolona. O, ryś. Dobra. Aha, tu gościu coś siedzi w ogóle. Szczupak, kaczka. Słuchaj, zupkę bym chciał. Witaj, moja żona wspomniała mi o twoim... Wybacz, chłopie, nie możesz mieć do mnie pretensji. To nie moja wina, że żonka nie może przestać o mnie myśleć. Po prostu tak działam na kobiety. Słucham, ja mówię o twojej... O co chodzi tym razem? Moje perfekcyjne szerocej szczęce, mojej nietuzinkowej osobowości, mojej zdumiewającej sylwetce, która zdaje się być wyzębiona z samego serca górskiego wierzchołka, twojej zypie rub... zypie rybnej, a zupie rybnej. Rozumiem, wybacz, gdy jest się legendarny pod tyloma względami, łatwo się pogubić. Najwidoczniej, poproszę jedną miskę twojej specjalnej zupy. Pewnie. Chyba że wolałbyś mały zakładzik, jaki zakład? Co powiesz na drobny turniej rybacki? Założę się, że uda mi się złowić więcej ryb od ciebie w powiedzmy godzinkę. Czekaj, czy ciebie nie nazywają przypadkiem rybim mistrzem? W rzeczy samej, choć niektórzy nazywają mnie także zaklinaczem jezior. Patrzysz właśnie na najlepszego rybaka w całej krainie. Tak dobrze słyszałeś, krainie. W Lublinie byłem najlepiejszym znanym, zanim skończyłem piętnaście lat. Więc jaki to ma sens w zakładaniu się z tobą? Przecież to oczywiste, że wygrasz. Ha, twoja uległość mnie bawi, ale twoja niechęć do zakładów już nie. Założę się o pięćdziesiąt monet, że nie sprzedasz mi tej zupy. Podoba mi się ta próba, naprawdę, ale nie pozwolę ci tak łatwo się z tego wykręcić. A to twoje monety. Założę się, że tego nie przewidziałeś, co? Przewidziałem. Cholera. Co on nam kasę daje? Cholera, jesteś lepszym hazardzistą niż myślałem. Szczerze w tą wątpię, za to chętnie kupiłbym na przykład jakąś zupę, zupę. Co ja mam z tą zupą? Zupę rybną. Zupę. Zupę rybną. Nie tak szybko, musisz najpierw... E, muszę się najpierw odebra- odegrać. Wybieraj zakład jakikolwiek chcesz. Stawiam, że nie wytrzymasz w milczeniu przez pięć minut. Sam jesteś głupi. <laughs> Aha, nasz powiedział, ryby są głupie. On sam jesteś głupi. Szlak. Czy mógłbyś przestać dawać mi pieniądze? Po prostu je z powrotem. Po prostu je z powrotem.
No, w sensie weź je z powrotem i daj mi tą zupę. Dobra, koniec zakładów, ale mimo to nie sprzedam ci zupy, możemy się wymienić. Co takiego byś chciał? Chociaż jestem absolutnie najlepszym rybakiem, jaki kiedykolwiek istniał, to nie jestem tak dobrym myśliwym, a zawsze chciałem mieć czaszkę z żubra. Tak los dobry i w ogóle, jeśli ją dla mnie zdobędziesz, dam ci zupę. Niech ci będzie, przyniosę ci tego, to, to co chcesz. No mówiłem, że to nie będzie takie łatwe. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy w jakiejś głuszy w ogóle. Aha, niedaleko tej wioski. No dobra, tylko teraz problem jest taki, że ja nie wiem, gdzie tu te żubry występują najbliżej. Ja nie chciałbym jechać nie wiadomo gdzie. Dobra, zobaczmy, czy ja jakieś żubry po drodze mijałem? Nie. Co najlepsze, tutaj żubrów w okolicy w ogóle nie widzę. Hmm. Zaraz zobaczmy, kto mieszka w tej wiosce i czy jest ktoś, kto mógłby ogarnąć mi tą czaszkę żubra. Gdzie znajdę dzika zwierzyna? E, ssaki. Nie znam się na tym. A, dobra. Po co ja w ogóle mogę go pytać? Czy ty umiesz coś robić? To bym cię zatrudnił. Eee, umiesz się zajmować rolą. Dobra, wbijaj no do nas. Zaraz mu coś dam do roboty. Tylko. Mm. No, w ogóle tu parę osób wróciło. E, dobra, najpierw dam gościowi, żeby miał gdzie mieszkać. Żeby lipy nie było, gdzie on jest. Mm. On tu ma rolnictwo najwyżej, więc jeżeli gdzieś brakuje kogoś, żeby się zajmował zwierzętami, to nie, nie brakuje. Brakuje to tutaj pracownika. Um, a tamten naprawiacz, co on robi? Śpi? Dobra. E, czy jest tu ktoś, kto umie cokolwiek polować? Chyba nie. Dobra.
And let me show you my wares.
Szkoda, że alkoholu ze sobą nie wziąłem, to mi jej sprzedał. E, rozumiem, że ciebie jak zapytam o zwierzynę, to no nie powiesz.
Newcomer, pleasure to meet. Farewell.
Dobra, to ja w takim razie idę szukać tej czaszki żubra. Jesteśmy z powrotem dla was, minęła to chwila dla mnie troszkę, troszkę dłużej. I tak Monika mi napisała, że można tutaj dawać tym ludziom normalnie nazwy. I ja chyba tego nie ogarniam, bo jak mnie otwórz szczegóły, pff, zakładki. W sumie nie do końca wiem, jak przypisać, prawy? Bo tutaj Monika mówiła właśnie, że jest możliwość przypisania ludziom jakby naszej takiej notatki przyklejenia im. I to jest sortuj ludzi.
Według K Z, wydobycia, dyploma... Nie, to nas nie ten. Usuń, otwórz szczegóły, zakładki. To nie, bo to są to. Yy, pff, to też nie to, jak rozwinę listę. A, mogę dać na pewno nazwę własną do samego budynku. Yy, no okej, dobra, to to wiemy. Tylko czemu ja do ludzi nie mogę dać czego? U ludzi mi nie działa ten przycisk, w sensie nie ma żadnego takiego tego. No mo można by to podzielić na takiej zasad-, na takiej zasadzie, że wiedziałbym, który dom należy do kopalni, ale bardziej by mi zależało na e, dodaniu szczegółów do ludzi. Może to jest w innym miejscu, ja tego po prostu nie potrafię znaleźć. E, otwórzmy. Mm. Zarządzaj przypisaniem, nie, o to nam nie chodzi. Hmm, hmm, hmm. Ale widzę, że na pewno, że budynki same można sobie nazwać po swojemu. E, tutaj Monika, jak wiesz, jak to zrobić, bo ja widzę tylko na razie tutaj, że mogę dodać nazwy do samych budowli. Znaczy, no, no już jest to przydatne, tak? Bo mogę na przykład określić, że w danym domu mieszkają tacy i tacy. E, na przykład, że górnicy. Zobaczmy w sumie, jakby to wyglądało w ogóle. E, pff, górnik. Genowefa. Jaki ty masz skilla w ogóle? Hmm, dobra, nieważne. No ale dajmy na przykład dom górnika. Napiszemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A, znaczy to fakt faktem, że się przesuwa na liście. Aha, w taki sposób to wygląda w nawiasie, więc to też jest spoko. No jest to przydatne, ale jeszcze to nie jest to, co bym chciał. Chyba że to można jakoś e, te postacie opisać. No bo ja tutaj pod H, jak widzicie, mam sortuj ludzi, a ja bym <laughs> nie chciałbym ich sortować, tylko po prostu e, sprawdzić, jak, czy jest tam możliwość nie dopisania e, im jakby tego wieku. Znaczy wieku, no nazwy. No, zobaczmy w sumie, kto jest najstarszy u nas na wiosce? O, Medard, hodowca. trzydzieści dziewięć lat. Wow. To, że tak powiem, w jego przypadku wraz z wiekiem przyszła też mądrość, no bo jednak mimo wszystko ma dychę, nie? Tutaj, no tutaj pracownik stodoły już nie domira, e, tylko pięć, więc, no ale to pewnie dlatego, że miała przerwy, nie? Więc trochę jej to tam e, ubyło tego doświadczenia przez to. A to widzę w ogóle ktoś jest niezatrudniony w kopalni. E, no dobra, okej. To chwila, jak ja mam dom, miejsce pracy, to od razu wrzucimy kopalnię. W ogóle w tej pierwszej kopalni to same prosy pracują, zauważyłem. Zaraz zobaczymy tutaj, czy ktoś jeszcze chciałby, o, tu, czy tu to widzę, że i tak zaraz będzie.
Produkcja, to była, w przypadku tej osoby to była produkcja. Dobra. Kucharz. Bogna. Tutaj co to było? Rolnictwo. P, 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 p. O, jest stodoła jedna wolna. Pracownik czy rolnik? Damy rolnik. E, zobaczmy dalej. No przecież mogę tak dać, będzie najszybciej. E, wybaczcie, że teraz to robię, ale po prostu chciałem znaleźć tą nazwę. E, czy jest faktycznie taka ta możliwość ustawiania nazw ludzi? No nie, nie, nie ogarniam jeszcze chyba tego na tyle, żebym potrafił to zrobić. No bo tu jak widzicie, jak otworzę szczegóły, hmm, gdzieś tutaj może zakładki, wybór, W S, nie, to jest tu, Q, E, hmm. To nie tutaj. Miniogniew ma dwie córki. O, Kowal to jest, pan Kowal ma dwie córki. Chata myśliwsk, rolnictwo w tym przypadku to było. Zaraz zobaczymy, czy ktoś ma niższy poziom niż ona tam. To by się wymieniło o, tutaj z tą osobą Norberta. Dobra, ja cię wymienię z nią. Pracownik stodoły. Chociaż w sumie trochę chyba przesadziłem. Nie wiem, czy ta stodoła nie ma za dużo już pracowników. Dobra. E, tutaj Alruna w produkcją się zajmowała jakąś widocznie wcześniej. Wow! Zobaczcie, już nie mam w ogóle miejsca, gdzie daną osobę do pracy wrzucić. Drewutnia, no na wydobycie jej przecież nie rzucę, bo to bez sensu by było. Kopalnia, no też nie. Nie ma sensu. Chata myśliwska też odpada, bo ma jeden. Dobra, to masz, no, jak to się mówi, e, <laughs> płatny urlop. Przynajmniej chwilowo. E, tutaj zobaczmy wolne miejsce, idziemy można do chaty myśliwskiej, można by ewentualnie... E, no nie, no do chaty myśliwskiej to chyba jedyny sensowny wybór w tym przypadku. Dobra, a jedna kobieta chyba się tam nie pogryzą o nią. Pogryzą się na pewno. Dobra, idziemy po tą zupę, mam tą czaszkę. <clears throat> Wybaczcie, kliknąłem trochę za szybko. Tam on pewnie kim jestem. No tak, przecież razem, zapomnij, masz twoja czaszka. Ach tak, teraz pamiętam, no pewnie, jesteś tym facetem z żoną, która mnie ko kocha. Człowieku, daj mi już tą pierdzieloną zupę po prostu. Naturalnie, umowa to umowa, proszę, naleję ci nawet dodatkową porcję za darmo, spróbuj. O kurczę, faktycznie, wyśmienita. Cóż to za przyprawa, naprawdę znakomite. Ha, założę, że chciałbyś wiedzieć. To mój specjalny składnik, sekret, który zabiorę ze sobą do grobu. Muszę przyznać, że myślałem, że jesteś zwykłym oszustem, ale jesteś autentyczny, jestem autentycznie pod wrażeniem. Chociaż nadal uważam, że możesz mieć problem z hazardem. Bzdura, założę się, że mogę przestać, kiedy tylko zechcę.
I to jest zakład, na który mogę przystać. Dołącz do mnie i mojej osady, przydałby się nam taki mistrz jak ty. <laughs> A to znaczy, doceniam to szczerze, byłem trochę zagubiony wracając do doliny po tych wszystkich latach. Moja rodzina już dawno odeszła, próbowałem znaleźć dla siebie jakieś miejsce, które mógłbym nazwać domem. Z chęcią do was dołączę. Zatem pozwól, że powitam cię w swojej nowej rodzinie. Zatem, znaczy, jestem pewien, że będziesz pasował. Dobra, Roland, e, dzięki, to musi być dla ciebie duży... <laughs> No tak, uważaj, bo się jeszcze rozmyślę. Dobra, no to mamy Rolanda, czyli rybiego mistrza u nas na tym, więc uruchomimy produkcję ryb. Już niech będzie. W sumie powinno on też mieć jakiś duży poziom w wydobyciu tych ryb. W wydobyciu, Boże, co ja gadam. W łowieniu tych ryb. Bo <clears throat> to w ogóle są od nas? Nawet nie wiem nawet. W jakim celu oni w ogóle by szli? Aż z ciekawości zobaczę, czy to są od nas. Nie, to nie są od nas. E, dobra. Ale to są jakieś postacie. Czemu one gdzieś idą? Nie lubię.
How can I help you?
Aha, dobra, bo to są postacie z... z co oni do, do doliny właśnie dotarli? Produkcja. Słuchaj. E, a ja nie mam chyba miejsca dla kobiet, kurde.
How is life treating you?
Znaczy w sensie domków nie mam wolnych. A teraz raczej szybko go nie wybuduję. Najpierw zajmijmy się Ron, Rona, Rolandem, tak? No. Ej, to ja dopiero ludziom nie dałem jakiejś roboty, a to widzę, że już są bezrobotni. Dobra, Roland. E, tak, umie bardzo dobrze łowić ryby. Okej. No właśnie, jest dom, jak widzicie, e, więc dla niego właśnie powstanie miejsce pracy, czyli e, to łowienie ryb. Nie wiem też, e, pamiętam, że może się coś zmieniło, e, ale nie wiem, czy mm, opłaca się robić te ryby. Znaczy, no trochę najwyżej będę dopłacał, nie? No ale dobra. Dobra, widzimy się w wiosce. W sumie nie będę tutaj nagrywał przejazdu całego. Dobra, jesteśmy z powrotem. E, chciałem tutaj, wiadomo, postawiłem temu gościowi rybakowi, już nawet nie oddałem jeszcze tej zupy, bo zacząłem gościowi tutaj robić ten, e, to miejsce jego pracy. E, I e, troszkę mi to zajęło czasu, w ogóle teraz zauważyłem, że mam tu źle zrobiony ten. Chociaż pewnie już to wcześniej widziałem, ale już tego nie będę ruszał. Bo tak jakby nie patrzeć, to można wdrapać się tu i przeskoczyć, ale... No miejsce pracy mu tutaj zrobiłem, nie? Temu Rona... Ronald, on się nazywał, jeżeli dobrze pamiętam. Tu zrobiłem takie siedzonko, ogień, ten, parę siatek wrzuciłem. No i on tutaj, nie, pracuje sobie. I tak zacząłem stawiać te lampki, to już mówię, postawię ich trochę po bazie, tam trochę pobiegałem. Zebrałem sobie, no, odpowiednie surowce, postawiłem parę rzeczy. Tam lampki, parę razy się cofnąłem, bo to trochę ważyło, ale uwaga, zaraz będę mówił dalej.
I tak opobiegałem i mówię, i dopiero wtedy przypomniałem sobie, że to w ogóle to jest trochę mylące, bo meble i dekoracje i tutaj są pułapki, a to tak jakby nie jest dekoracja, tak, bo to jedzenie łapie, no ale no tutaj sobie przeskakuję, oświetlenie robię, pa, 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 tutaj te różne i patrzę, a strach na wróble jest, mówię, kurczę, postawię sobie go. E, no a ja bym chciał go na środku pola, wiadomo, nie, no bo to tak głupio wygląda, jak jest gdzieś poza, no nie wiem, no tu nawet chyba nie wiem, czy się zmieści, no zmieści, dobra. I tak będę musiał go chyba tam postawić. No i ja go tam próbuję postawić. E, zacząłem się denerwować, bo mówię, no kurde, ja bym chciał go na środku pola. Pola też nie mogę w środku, wiecie, wywalić, tak kawałka. Może jakbym wcześniej o tym wiedział, to przy budowie pola wziąłbym to pod uwagę i na przykład e, nie robił takich mega wielkich, tylko zrobiłbym po prostu, wiecie, no o wiele mniejsze, nie? Mm, to w ogóle jest... Nie wierzę. O, dobra. Tutaj na przykład można postawić, to fajnie wygląda. No i ten. No i wiecie co zacząłem? Zacząłem przewalać dosłownie internet. E, uruchomiłem nawet, nie wiem czy ją widać, o, widać tutaj tą i próbowałem w ogóle wyłączyć kolizję w grze, jakieś komendy próbowałem wpisywać, nie wiadomo co. Oczywiście grę wczytałem po zrobieniu tych rzeczy, żeby nie wyszło później, że mi grę wywali. E, I mówię, kurde, mówię, no, no nie da się tego zrobić, mówię, no choćbym na głowie stanął, to ja chyba tego nie ogarnę, bo to jest jednak, e, bo chciałem, bo chciałem, chciałem mieć <laughs> tego stracha na wróble na środku tego pola. Szkoda, że nie można na przykład wyłączyć na potrzeby, powiedzmy, jak coś robimy, e, właśnie kolizji w grze, nie? No bo ja wiem, że kolizja w tej grze jest po to, żebyśmy w, w przypadku budowania, żebyśmy budynków nie postawili na sobie, e, czy żeby one na siebie nie nachodziły, ale przydałoby się coś, że na przykład na jakiś czas można, o, to to w ogóle nie postawię, że na jakiś czas można by było to wyłączyć, to by było bardzo przydatne. No ale niestety tak nie można. Ile ich jeszcze mogę zrobić? Yy, a z pięć jeszcze mogę zrobić. Dobra. <clears throat> I tam jak Monika mi pisała, to żebym sobie włączył ten nielimitowany udźwig, że już jestem w takim momencie, że mogę to, że powinienem sobie to włączyć. Ja nie skleiłem w ogóle. I sobie myślę, mówię, kurde, jakimś mam sobie tutaj uruchomić jakieś kody czy co do gry. Fakt, że trafiłem na takie te, jak przeszukiwałem właśnie te różne takie miejsca, żeby wyłączyć tą kolizję. I dopiero skleiłem, jak po menu jeszcze coś szukałem, że jest dostosuj rozgrywkę. Tu jak kliknę, teraz mogę włączyć takie rzeczy, że nieśmiertelność, nieograniczone życie. Ja nie wiem, czy ja tego nie zauważyłem, czy o tym zapomniałem. Może i zapomniałem, bo już trochę tych godzin nabitych w tą grę mam. Że tu jest coś takiego, że jest zatrucie, mnożnik zdobywanego doświadczenia. To jest to wszystko, co ja sobie mm, ustawiłem, zaczynając wtedy grę. I tam właśnie jest ten, ten, że można sobie wyłączyć limit. Trochę to, tam nawet można sobie pory zmienić sobie długość dni w porze roku. No, więc można dosyć mocno przyspieszyć, myślę, ten upływ czasu, bo jeżeli będziemy mieli jeden dzień, no to to szybko poleci, więc myślę, że następne odcinki będą się składać głównie z jakichś tych dodatkowych zadań, aż dojdziemy do tych terminatorów e, i będziemy mogli sobie ich sprawdzić, jak oni działają. E, I prawdopodobnie na tym będziemy się wstrzymywać w momencie zrobienia tych terminatorów, bo chyba na razie jeszcze w grze nie ma, no, znaczy no, będzie dłuższa przerwa z racji tego, że no po prostu w grze nie będzie co robić przez ten, znaczy wiadomo, mogę zawsze upiękniać naszą wioskę, co właśnie robię. Na pewno te lampy tam postawię, tam w tamtym miejscu. Ale wydaje mi się, że chyba kiedyś do tego menu się udało mi dostać, chociaż no na pewno mi się udało. Pamiętam, że kiedyś było coś takiego, że miałem przez chwilę nielimitowany udźwig i coś, coś robiłem wtedy. No ale na pewno przyspieszy to też budowę palisady, bo chyba jednak ugnę się i przy robieniu palisady z tego skorzystam. W ogóle, czy nam się tam ta palisada przekrzywiła? A nie, bo ona do góry idzie, dobra. E, więc chyba przy budowie palisady po prostu sobie to użyję, wezmę z magazynu surowców ile potrzebuję i pójdę ją zbuduję już do końca. Bo tak z takim lataniem wcześniej trochę robiłem. Nie, musiałem zapomnieć, bo wydaje mi się, że, że widziałem to. Dobra, zajdźmy do żony, oddajmy w końcu to zadanie. Ona czeka na tą zupę. O, ominąłem, ona przecież w tym pracuje. Damy jej w końcu tą zupę. Budynek mógłbym obrócić w tamtą stronę. Chyba też trzeba będzie o tym pomyśleć. Hmm, trzymaj zupkę. W końcu. Mam dla ciebie zupę. To było o wiele bardziej skomplikowane zadanie niż mogłoby ci się wydawać. Konam z głodu, dają tutaj. No, jak smakuje? Jadłam lepszą. Łamiesz mi serce. <clears throat> Zupa z ryby. Czy my dostaliśmy... Bo on coś mówił, że dostaliśmy dodatkową porcję, ale chyba nas okłamał. Bo nie widzę dodatkowej porcji. Dobra. Eee, no. No to na razie tyle w tym odcinku. My widzimy się w następnym, gdzie może w końcu będę faktycznie robił tylko te zadania, a nie kombinował pod górę. No widzicie, lamp trochę postawiłem, chociaż jeszcze przydałoby się parę. Wełnę jeszcze mam, więc pewnie ją wykorzystam. No, ale jak widzicie, no jest, że tak powiem, tutaj ładna ta wioska. Przydałoby się właśnie takie rzeczy typu, że mógł te drzewa jeszcze postawić, wiecie, no pokombinowałbym trochę, pokombinował, jakby było można oczywiście. No ale przesadzam z tymi kombinacjami. No dobra, to tak jak mówiłem, to tyle w tym odcinku. My się widzimy w następnym, w którym zapewne zaczniemy od jakiejś unikalnej misji, którą zapewne da nam żona, lub jakiegoś wydarzenia, bo raczej nie sądzę, żebyśmy dotarli do Terminatorów tak szybko. O, elektryczne lampki się zaświeciły. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.